Witam, z tej strony <clears throat> Tomasz Świderski, Woblerski. Zapraszam do naszego sklepu woblerski.pl i do sklepu Nizel. Udało mi się wyrwać na jeden dzionek. Mam cały dzień, od rana do wieczora. Będę łowił sobie klenie nad Bugiem. Dzika opaska nadbużańska z różnymi powalonymi drzewami. Dzień będzie różny. Na razie jest słońce, później będą chmury. Może być jakiś wiatr jeszcze, nie? Na razie nie ma zbyt dużego. Także w takich warunkach będę łowił. Miejsce jest dosyć głębokie. Będę łowił woblerami 6 i 8 centymetrowymi, co jest ciekawe, klenie. Ale pamiętajcie, mamy listopad i to już nie jest zabawa, nie? A okres jest bardzo dobry, bo można złowić w zasadzie każdą rybę, nie? No i <clears throat> ja też oczywiście liczę na jakiegoś potwora, nie? Czyli w sensie 50+, <laughs> bo na większego może się zdarzyć, no ale to by była moja życiówka już wtedy, nie? Jakby był jeszcze większy. No i ciekawe jest to, czym będę łowił, no bo jakby o ile wszyscy są przekonani, tak, do różnego typu przynęt, tak, wielkościowo, przeważnie pod klenie małych, tak ja będę łowił szóstkami i ósemką. Często będę używał ósemki, ale może pokażę, jak wygląda moje pudełeczko i zasób mój dzisiejszy, nie? No zobaczcie sobie. Dreszcze, mandarynek aktywny UV w dwóch kolorach, 5 smaków, aktywny UV w 5 kolorach i ósemka, 5 smaków aktywna w 5 kolorach w UV i liściaczek aktywny UV w jednym kolorze. Zobaczymy, co będzie skuteczne. Dlaczego tak? Dlaczego tak? 6 i 8 centymetrowe woblery na klenie, tak? I jeszcze dodatkowo aktywny UV. Bo trzeba myśleć, panowie i panie, łowimy nad Bugiem, tu jest przejrzystość wody na jesieni, tak jak teraz. Teraz nie, ale może być tak, że 40 cm. To jest maks, nie? Więc jak łowimy metr pod powierzchnią, 2 metry pod powierzchnią, to się nie ma co oszukiwać. Tam żaden błysk już nie pomoże. No i zobaczymy, jakie będą rybki. Czy będzie jakaś duża? Może będzie. Wieczorem no to już nie będę mógł kręcić, ewentualnie jakieś zdjęcia zrobię, bo zamierzam jeszcze 2 godziny po zmroku łowić, nie? No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pozdrawiam. Czapkę mam zimową. Z daszkiem czapki nie wziąłem, dlatego że mi syn zabrał, nie? Pozdrawiam.
Nie mogłem się powstrzymać, żeby
No Jezu, znowu?
nie nagrać komentarza, bo ten dzionek był niesamowity w zasadzie,
No nie, no, bez jaj.
bo jakby odwrócony, bo
Cholera. Jezus Maria. Czy to nie szczupak?
klenie zaczęły brać dopiero wtedy, kiedy
Byłaby awaria.
zaszło słońce, tak? Zaczęło się robić niebo mocno zachmurzone, a później aż całkowicie było zachmurzone. Natomiast z samego rana
Szczupak.
to było jakieś po prostu apogeum, bo to był szczupak za szczupakiem.
Dlaczego tutaj kurwa szczupak?
Wszystkich nawet tutaj nie nagrałem, ale to po prostu no, w pełnym słońcu, przy pełnej lampie, o poranku, po prostu było pach, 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 pach.
Patrzcie, znowu szczupak. I znowu odcinki. Cóż to?
Non stop, non stop. Tak byłem tym już zdegustowany, że myślałem, że no, tak już będzie cały dzień. No jak szczupak jest aktywny, no to <laughs> jak łowić klenie, nie? To się nie da po prostu, nie? No ale jakoś tam po pierwszej rybce, przy już dosyć znaczącym zachmurzeniu stwierdziłem, że może to się odmieni. No i łowiłem dalej, no i się odmieniło.
Szczupaczyna, kurwa.
No i na tym filmie łowię woblerami pstrągowymi przecież. Na początku pokazuję jakimi. Tam zakładałem jeszcze dzierzbę, szóstkę też fluoaktywną, znaczy UV aktywną, mandarynka, nie? Ale nie mogę powiedzieć, czy mandarynek, czy 5 smaków był lepszy, nie? Bo ryby reagowały na wszystkie i na ósemkę też, nie? Także no, ewidentnie te kolory aktywne UV działały. No i tutaj miały pierwszorzędne znaczenie, moim zdaniem, połączone z pracą oczywiście, bo ja uważam, że pod klenia, a szczególnie pod dużego klenia, no to woblery pstrągowe, tak, te o drobnej pracy, one są najlepsze.
Cholera, co to było? Co to było?
I ja tak łowię od lat.
Jeszcze raz go.
No i tu już mamy klenie, nie?
Na 3 razy kurwa nie działać?
To, co ponagrywałem, to zgrałem oczywiście.
Czemu nie mogę przyciąć, cholera? Jakoś tak dziwnie.
Nie ma tutaj ryb po zmroku. Na końcu będzie zdjęcie największego, którego złowiłem tego dnia. Już oczywiście po zmroku, także filmu nie ma, jest tylko zdjęcie.
Dawaj jeszcze raz.
Tutaj ciężkie warunki są, bo burty strome, nie ma jak tych ryb jakby fotografować, czy tam nawet mierzyć, bo one spadają. To człowiek sam też może spaść, a tutaj jest ta opaska dosyć głęboka, bo tu jest mniej więcej 1,5 metra przy samym brzegu, nie? Także tutaj trzeba bardzo uważać. No i dobra, nie przedłużam.
Miłego oglądania i pamiętajcie, że powinniśmy się dopasowywać do warunków, które panują nad naszymi wodami, nie? W wodzie takiej jak tutaj, no to naprawdę nie ma sensu żadnych używać woblerów w naturalnych barwach, no bo ich po prostu nie widać, nie? Najzwyczajniej w świecie, nie? Dobra, miłego oglądania.
No w końcu, ale... O, to kleń. Cholera. Ale jak on... Odepnij się. Nie odepnie się, bo za łeb zapięty. No niestety, muszę go podebrać. Jak ty żeś uderzył, że takie coś, nie? No niestety. Któryś już z kolei. Ładna ryba w ogóle. O, teraz się odpięłaś. Taki, no ze 40 z kawałkiem nawet ma. Całkiem miły. No i ja łowię dzisiaj sandacze <laughs> na fluo i aktywne UV kolory. Do wody.
Ale jaja. O! Jak berety. Kleń mi wziął. No. Dobrze. Ale jednak patyki tutaj są. Trudno. Cholera jasna. A głupi nie przycięłem, no. Ładna ryba. Ciekawe jaka. Ale ładna była. Trudno się mówi.
Sieć. Sandałek. Z końskich pałek prawdopodobnie. Albo... No niemożliwe. Znowu? No znowu. Ciekawe. To jest bardzo ciekawe. Też ładna ryba. Już, ale nie jakaś strasznie duża, ale jest. No już, no, pod 50 będzie chyba raczej. Nie wiem, czy coś będzie widać. Od dołu wziął, to ciekawe.
No, taki też już całkiem sporawy, ale nie jakiś wielki okropnie. Tak pod 50 już widzę. No dobra, leć. Panie szefie. No i widzicie, fluo. 5 smaków. Jeden z 5 smaków UV można sobie wybrać. No chodź, chodź. <clears throat> Wypiął się. No dobra. Już się nie musisz tutaj, panie szefunciu, stresować. Dobra. Nie mogę, bo jestem na burcie. Nie mogę go za bardzo zmierzyć, nie? Ale no już taki słusznych rozmiarów. I teraz zrobimy eksperymencik, nie? Żebyście wiedzieli, jak się ryby pokazuje, nie? A ile to jest? Mniej więcej. To jest 50. Czy 50 jest duża? Zobaczcie. Czy kleń 50 centów jest dużą rybą? Niezbyt duża, nie? Ale jest. Ale czy duża? Niezbyt. Dobra, wypuszczamy go. Ładnie poszedł. Bez obmacywanka. Woblerek. Fluo. Mandarynek.
Tutaj już ostatnia rybka widoczna.
Tego wypadu. Później już było ciemno i niestety, ale koniec nagrywania. A było fajnie, bo później już łowiłem praktycznie rzecz biorąc samą ósemką. No i rybki brały na wobler 8 cm, także było naprawdę, naprawdę całkiem, całkiem miło. Aż się zastanawiałem, czy by nie zostać jeszcze dłużej, nie? Pod kątem może nawet sandacza, nie? Ale darowałem sobie grunt, że później jeszcze klenie też fajnie współpracowały. Na końcu zdjęciówkę największego wsadzam.
Pewnie nie będzie widać. No, może. Ale wątpię.